Witajcie ziomeczki, z tej strony trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na modyfikacji Kaiserreich jako Rashidi Arabia. Więc tak, e, w ostatnim odcinku trochę zderpiłem, znaczy się ostatnią sesję, dlatego że myślałem, że już nagrałem trzy odcinki, a tak naprawdę nagrałem dwa. E, trochę zderpiłem dlatego, że myślałem, że już zmontowany odcinek to jest dopiero materiał, więc e. A, a działo się ciekawe rzeczy, bo jeszcze robiłem sobie test run. Więc bez zwiększenia, większego... <clears throat> Muszę jeszcze przyzwyczaić język. Bez większego zwlekania zacznijmy dalsze losy. Po pierwsze zwiększę sobie tutaj. I w sumie w tym odcinku myślę, że już zaczniemy ich puszować z powrotem, więc możemy, możemy spróbować ich spuszować. Bo ich armia już jest trochę, trochę wyczerpana. Już tak naprawdę... No ci tutaj ciągle atakowali, oni już w większości nie mają zaopatrzeń takich dobrych. Manpower chyba też im spadł. Gdzie ty idziesz? Dobra, idziesz tutaj. A musimy jeszcze się bronić tutaj, żeby nie przyszło jakieś, jakieś widmo tego, że nie będziemy tutaj bronili się, pokonają nas tutaj, popchną dalej i będzie słabo. Ogólnie widzę, że tutaj też lepiej nie, przez rzekę lepiej nie robić tego. Czy coś możemy zwiększyć sobie? Tutaj mógłbym zwiększyć na lepszą gospodarkę, tylko że nie mamy dużo manpowera i to by nas zabiło. Minus trzy procent to naprawdę jest zmiana gry. Teraz będziemy zapewne ciągle przy zerze być, bo aż tak szybko nam nie wzleci. Ale zobaczmy, ile oni mają. Mają zero manpowera. Zwiększyli prawo poboru? Chyba nie, mają to samo co ostatnio, więc jest dobrze. I tak naprawdę to, że produkujemy te e, najtańsze karabiny, powoduje to, że... <laughs> Dobra, coś Francja zrobiła. E, I tak potrzebujemy konwoi. Ile mamy konwoi? Mamy mnóstwo konwoi. To Niemców. Niemcy w sumie... Niemcy, Niemcy bardzo dużo zrobili, ale... No Austria chyba przegra to. No chyba że Rumunia coś zmieni, bo Rumunia nie jest w wojnie z Niemcami. Jeżeli na przykład popchnie o tak, wszystko właśnie Austrię, to Rosjanie nie dojdą, ani międzynarodówka. Ale trzeba uważać, bo już się im tworzy taki okrągły front. Dobra, pokonujemy ich, więc jedną dywizję powinniśmy zostawić. E, nadal się patrzymy na obronę. Oni będą nas atakować bezmyślnie, a my spróbujemy ich tutaj jakoś okrążyć.
Ogólnie po tym celu narodowym będziemy mieć e, ses sesję, e, serię e, wydarzeń, żebyśmy stworzyli arabską konstytucję. Tak naprawdę one nie są ważne, bo nic one nie robią dla nas. Tutaj na przykład z wyborem to po prostu dostajemy e, wydarzenie i możemy wybrać. E, sprawdzałem sobie, bo <laughs> jak mówiłem, test run zrobiłem, e, jak z tymi sułtanami jest. No i w sumie jest jeden taki, który się nie pojawia, a tak to jest albo ten normalny, co teraz mamy, albo ten właśnie generał, o ten. Więc tak naprawdę nic nie zmienia. A nasz w sumie ma bardzo fajne rzecz, że ma... E... Okej, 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 okej. Oczywiście, że wysyłam art artylerię. E, kawalerię. Musimy ją wysłać jak najszybciej, bo chcę jak najwięcej zająć prowincji. A właśnie się zaczynają ruszać. E, więc tak, wy trzymacie ich, trzymacie ich, trzymacie ich. E, nieważne, że umieramy tutaj, po-, musimy ich przytrzymać. Mhm. Góra jest dobra, Bagdad jest... E, dobra, ty nie atakuj jednak. Bagdad jest jednak broniony. Głupia kawaleria. Bagdad nie straciłem, bo już widzę, że dywizje idą tutaj. Tak, jeszcze patrzę, czy na pewno idą tutaj. Byłoby źle, gdyby nie szli. I w sumie po tym, jak już to jakoś ogarniemy, bym sobie już przydzielił armię, że na przykład kawalerię dał e, tutaj tylko. Tego, że będziemy potrzebować tylko szybką, szybką armię tutaj. E, myślałem, że oni są, są atakowani, ale nie. Ta kawaleria nas denerwuje. Szybko. Przytrzymujesz nas bez sensu. Kurde. Umieraj już. Ktoś tutaj idzie, idzie. E, jeden dzień, a nasza kawaleria, która idzie tu. Dwa dni, dobra. To tobie się nie opłaca nawet iść tutaj, broń się.
To przynajmniej tutaj pójdziemy. Najlepiej zrobić jakieś zaokrążenie. E, dlatego, że wtedy będziemy mieć dosyć takie dodatnie punkty za to. Dwa dni. Jeden dzień. E, myślę, że już tych nie powinniśmy atakować, tylko tych. E, bez tej dywizji, nie wiem gdzie ona idzie. Więc tak, zostawmy ich. A jednak nie. E, patrzmy, co jest nie tak z nimi. Fajnie by było przejąć tutaj, ale te dywizje nas, kurde, trzymają. Dobra, to atakujcie ich jednak. Dobra. Muszę wysłać więcej do obrony. Wy jednak nic nie zrobicie. Myślałem, że tutaj jest pusto. Dobra, brońcie się. Przynajmniej mamy tutaj takie miejsce do obrony. Znowu przegrywamy tutaj, to wyślijcie kawalerię. Nie chcę, żeby mnie tutaj atakowali, bo później jak zmienię front, to możliwe, że będą chcieli nas e, trochę, trochę bardzo zaatakować. I oczywiście a, wszystko tutaj wysyłają. Nasze dywizje to nie wiadomo gdzie idą. Jest, idzie tu ktoś? Tak, idą, tylko że są blokowani. Tutaj przynajmniej mamy trzydzieści. To jest dobre. No i oczywiście, że tutaj nic. Dobra, wycofujcie się. A wy tutaj stańcie. O, mamy perka do tego generała. Eee, czy coś jest? Nie, po prostu ma miejsce. Ale ten generał to już... Ten to już sobie narobił wszystkiego. A może tutaj nas... Może dostać na przykład o to. Yy. Może jeszcze te podstawowe dostać perki, ale więcej już chyba nie zrobi. Kurde. Nie wiem, taki perfekcyjny plan, ale oni się jakoś nie chcą... A! Jeszcze karabiny mamy na minusie.
Czy oni sobie zwiększyli pobór czy coś? Nie. Powiem szczerze, dawno już powinni umrzeć. Dobra, po prostu się wycofaj. No się... Ach, chciałem zrobić pusha w tym odcinku, ale widzę, że oni tak naprawdę nic nie chcą nadal ginąć. A kolejny odcinek z typu o, staniemy za rzekami. <laughs> Właśnie pierwszy, pierwszy odcinek z tego, z tej obrony nazwałem za rzekę. Co można też uwziąć, że takie o, walczymy za rzekę. <laughs> A nie, chodziło mi, że jesteśmy za rzeką. Tylko tak trudno właśnie. Na samym początku też miałem takie, hmm, czy tak nazwać, czy nie? E, wycofali się, czy nie? Nie, ale nie możemy wysłać do nich. Czekaj, kto, kto chce do was pójść? Ten? To wyślijcie. Wyślijcie tego. Wyślijcie dodatkowo tych. No teraz to jest po prostu bitwa o Bagdad. Ile tutaj dywizji nas atakuje? O matko. Skąd wy ty? Atakują te. No kurde. Dobra, nie, musimy się wycofać. Teraz o Bagdad musimy bronić. Bo to jest jedyne miejsce, gdzie możemy zrobić pusha dobrego. Teraz nas jedna milicja chce przygwoździć. E, bardzo rozplanowane. To idź dalej tu. E, coś więcej tutaj możemy dać. Ile już mamy zbadany, zbadany kod? pięćdziesiąt cztery dni. No to będzie dobrze. Hmm. Mogłem jeszcze zwiększyć pobór, ale to chyba daje już nowe minusy. Daje nam bardzo, bardzo duże minusy do fabryki, produkcji. Akurat my potrzebujemy manpowera niż, niż tego. Dobra, idźcie tu. Yy. Nieważne, co się dzieje na górze. Także jest możliwe to, że po prostu jak zresetowałem save'a, to oni... Gdzie ty idziesz? Idź po prostu do miasta. Oni po prostu zresetowali swoje A I. Yy, Wyślijcie jedną dywizję.
I jak A I się zresetowało, to po prostu znowu nas atakuje. E, czyli możliwe, że ten odcinek to będzie kolejna obrona. Ponieważ A I będzie ciągle nas atakowało, ciągle będzie traciło wszystko. Co akurat jest dobre. Ale teraz Bagdad ciągle tracimy. Chciałem na przykład już zmienić armię, żeby tylko poszli na przykład pod tego generała, bo on ma perk do dobrej obrony. Czy ty też masz perk do dobrej obrony? Nie, masz też perk, dobra. No to za bardzo różnicy nie ma. Ale ten ma dużą obronę. Ten pod atak jest najlepszy. On ma dziesięć, dziesięć punktów ataku, czyli taki plus dwadzieścia pięć procent bonusu. To jest naprawdę magiczne. Dobra, wszystkie tutaj dywizje idą. To się wycofajcie w takim razie. E, która dywizja idzie tu? Tu. Jeszcze jedna dywizja idzie? Nie, to się broni tylko. Okej, powinni wejść do miasta za chwilę i dodać punkciki. Tutaj się bronimy spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Ha. Ha, ha, ha. Nie, to był trochę taki słaby żart. E, no to teraz w sumie się wszystko ustabilizowało. Jedną z śmieszniejszych rzeczy, to jest taka historia moja, to, to nie jest związane z Hearts of Iron. E, ostatnio sobie grałem w T T T z ekipą i, i w sumie zazwyczaj kiedy gram w T T T z ekipą, to jest takie, nie powiem, że pięćdziesiąt procent szansy, bo to też zależy ode mnie, ale duże prawdopodobieństwo, że ta, ta gra to będzie bardzo nudna. Dlatego, że ludzie albo będą chcieli bardzo wygrać i po prostu będą tryhardować strasznie w grze, która tak naprawdę w trybie, powiem, bo gra to jest coś innego, e, trybie, który, no, no, który tak tryhardowanie to jest takie dosyć niepotrzebne, bo, bo jak ktoś tryharduje, to później nawet jeżeli jest niewinny, to drugi niewinny może go zabić tylko dlatego, że tryhardował. Więc fajnie sobie tam jakoś pobawić się. I w sumie ja nie miałem takiego, nie miałem takiej, w sumie od dawna nie miałem takiej <laughs> przez nich, e, nie, jak to powiedzieć, e, chęci, o, chęci, żeby jakoś, e, jakoś się tak wygrywać, że jakoś tryhardować, tylko żeby po prostu się bawić, bo wiem, że inni tryhardują, no to po co ja mam tryhardować z nimi. I się tak akurat dobrze bawiłem. Akurat zabawa czasami jest taka, że jesteś niewinnym, to może zabić innego niewinnego, tylko dlatego, że się, że się bawisz i w sumie ja tak trochę nie, nie chciałem tego omijać, nie chciałem tego omijać, <laughs> chciałem to właśnie omijać, No ale czasami po prostu jak spotkałem taką drugą osobę, która też się chciała pobawić, no to, <laughs> no to ją zabijałem. No po prostu tak równo oddawałem. No ale jak spotykałem tryhardów, to zazwyczaj uciekałem. I teraz już wiecie, dlaczego <laughs> nie chcę z wami czasami grać. To jest, teraz to jest, mówię do osób, które oglądają z mojej ekipy. Chociaż część osób na pewno nie ogląda moich odcinków z Hearts of Iron. E, był, był taki jeden moment, kiedy oglądali, dlatego że powiedziałem, że śpiewam na samym końcu odcinku, co akurat jest prawdą, czasami śpiewam. E, i, <laughs> I było coś takiego, że akurat chyba pięć odcinków z rzędów oglądali, bo widziałem, że z, z wyświetlenia były większe. Okej. Okay. Nie, nie, nie. Wy tak. Jednak się przybiliśmy. I... I dobrze nam idzie. Teraz wszyscy atakują na górze. Yy, za ile dni dojdziesz? Za siedem. Za pięć. Okej. Dobra, udało nam się wejść. I w sumie jesteśmy o wiele lepszej sytuacji niż ostatnio. E, już myślałem, że po prostu e, nic nie zrobiłem. Możemy w sumie pójść na tą prowincję. E, nie, lepiej nie. Pójdziemy na tą prowincję. I oni teraz powinni znowu zacząć szaleć. Dobra, e, to wy stójcie. Dlatego, że im właśnie się zmieniła linia e, obrony. I wszystkie dywizje, które, nie wiem, były tutaj albo były tu, będą teraz tutaj szły. To oczywiście jest czasami źle. O, matko, militia to już umiera. To znaczy, że mają słabe zaopatrzenie. Bo militie to... E, to jest trochę taka dziwna dywizja, która aż tak dużo chyba e, karabinów nie bierze, ale dużo manpowera. Jeżeli spada im właśnie tak, jak teraz jest, to znaczy, że manpowera na pewno mają mało i na pewno mało już mają broni. Broń to akurat jest tutaj bardzo, bardzo duże właśnie zaopatrywanie. Dobra, e, jak patrzę tutaj, czy ktoś atakuje? Nie. Więc tak, wszystkie moje dywizje tutaj. Wasz front zostaje rozdłużony, rozdłużony, rozciągnięty tu. Wszystkie moje konne dywizje Do Bombla. Aż mi się przypomina moja pierwsza seria z Hoja. Bombl. O matko. Po prostu przeszli mi Niemcy. Ja zrobiłem taki bąbel w swoim kraju. Czekaj, jak to pokazać. E, to jest, to był scenariusz pierwszej wojny światowej. Oni tutaj weszli. Oczywiście zostawiłem Belgów. E, I później się przybili i zrobili mi taki bąbel tutaj. I ja ich porobiłem tak, że najpierw chciałem ich odciąć, ale się nie dało. Ale byli później tak słabi, że po prostu ten bąbel sam z, z wszystkich stron już padał. Okej. Czy możemy gdzieś wysłać dywizję? Chodzi o to, żebym mógł wysłać pięć godzin. Dobra, to wyślę was tu i ja was tutaj wyślę. Chociaż możecie skorzystać z kolei. Yy, możecie sobie podrobić trochę organizacji. Yy. W ogóle teraz patrzę, że takie kawaleria się usuwa i no są takie prowincje, które są puste. <laughs> Trzeba na nie uważać. No powiem szczerze, jeżeli pociągniemy kawalerią o tak, to byśmy mogli odciąć ich. Ostatnio po prostu poszedłem tutaj, bo tutaj mają tro-, trochę, trochę oleju, ale to nie jest aż takie ważne dla nas. E, na pewno mogą handlować bardzo dużo tego, ale aż tak ważne nie jest dla wojny. I w sumie ich odciąłem od... Później tak, najpierw tutaj poszedłem, później odciąłem ich tak, bo poszedłem centralnie na Teheran. E, I Armia Północna umierała z głodu. Oczywiście miasta to są też punkty zaopatrzenia, więc aż tak z głodu nie umierali, ale zaopatrzenie aż tak do nich nie leciało. Okej, bonus do artylerii. W ogóle artylerii... E, czekaj, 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 czy ja już to zrobiłem, czy... E, okej. Okay. Czy nie? Bo ja pamiętam, że jedną taką rzecz zderpiłem. O, dobrze, to chyba poza odcinkiem. Bo ja tutaj dałem kawalerię z, e, <laughs> z artylerią, która bardzo dużo żarła mi artylerii. Później jak ich zmieniłem, to miałem tak dużo artylerii. Okej. Okay. Hello. E, jest za rzeką, więc nie zaatakujemy ich. Dobra, więc e, trochę zmniejszymy wam linię, żebyście mogli o tak przyjść. To jeszcze pobronię się trochę. W sumie mogę też trochę przyciąć e, linii.
A, myślałem, że z elektrowni już się bałem, że takie o nie, będę musiał za chwilę zakończyć odcinek, dlatego że prąd mi wyłączą, bo ostatnio bardzo dużo problemów mam z prądem. Tak, rok dwa tysiące dwudziesty to jest rok bez prądu u mnie. Już chyba cztery razy w tym roku? A w zeszłym roku tylko jeden raz było i to akurat poważna była sprawa, bo wiał taki ogromny wiatr, że ogromny, bardzo silny wiatr, że naprawdę można było się spodziewać tego, że za chwilę prąd wywali. Okej, arabska konstytucja. A w tym roku to jak był taki bardzo lekki wiatr, naprawdę w porównaniu do innych wiatrów to był bardzo lekki. O, zauważyłem teraz, ile mają tutaj prowincji do <clears throat> zabezpieczenia. Bardzo mnie to ucieszyło. E, w sumie was też bym mógł jedną dywizję e, zwrócić tutaj. Co na... Co ty bierzesz? Co ty bierzesz? I kontynuując, to było coś takiego, że był taki lżejszy wiatr i takie, hmm, jest wiatr, oby tylko prądu nie wywaliło. Wywaliło prąd. <laughs> Dobra, ale tym akcentem będę już kończyć. E, udało nam się spuszować chociaż na samym początku było źle. Więc jeżeli wam się spodobał ten odcinek, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. To z wami trehol. No to cześć.